Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie na żywo ze studia Telewizji Pomerania w Centrum Handlowym Galaxy. Magdalena Suchodolska i Sandra Myszkowska rozpoczynają z Państwem Galaktyczny Tydzień. Na początek oczywiście, Szanowni Państwo, masa atrakcji w naszym dzisiejszym programie. Będziemy rozdawać wejściówki na wyjątkowe wydarzenie kulturalne w Filharmonii już w najbliższy poniedziałek, ale o szczegółach opowie sam Waldek Kulpa i Mitro Dimitriadis. Warto być z nami po przerwie na serwis informacyjny, ale zanim to wszystko...
Musimy powiedzieć, że dziś jest 11 marca. Imieniny obchodzi Balbina, Benedykt, Dominik, Konstanty. Jeżeli chodzi o wydarzenia na świecie, dziś Litwa obchodzi Dzień Odrodzenia Niepodległości, natomiast w Polsce przyjęło się, że 11 marca obchodzimy Dzień Sołtysa.
Dzień Sołtysa. Składamy bardzo serdeczne życzenia wszystkim sołtysom, Szanowni Państwo. Święto to zostało ustanowione po to, by okazać wdzięczność i szacunek sołtysom za ich pracę i zaangażowanie oraz zwrócić uwagę na rolę sołtysa we wsi. W wielu miejscowościach obchodzone są dziś biesiady, konkursy, a na wielu oficjalnych stronach internetowych urzędów gmin i miast składane są przez wójtów i burmistrzów życzenia dla sołtysów i radnych rad sołeckich, Szanowni Państwo. Jeżeli chodzi o 11 marca, to ten dzień zapisał się również w historii naszego miasta. W 1967 roku Antoni Kaczorowski obchodził 55-lecie pracy artystycznej w operze Renza Dziękuję Ci, Ewo. W 1930 roku Antoni Szubarczyk, aktor teatru telewizyjnego i radiowego, obchodził również swój jubileusz. Aktor zmarł 9 maja 2010 roku, więc całkiem niedawno, pamiętamy.
To tyle, jeżeli chodzi o wydarzenia związane właśnie z 11 marca. Teraz, jak w każdy poniedziałek, pozwolisz, Magdo, opuszczę Cię. Przejdę do mojego stanowiska prasowego i przedstawię Państwu taki krótki przegląd tygodników opinii.
Nie zgodziłaś się? Czy się zgodziłaś?
Zgodziłam się, Sandra, jak najbardziej. Zastanawiam się, czy będziesz mówiła o Lechu Wałęsie na okładce Newsweeka, chociaż już powiedziałaś w zasadzie, że nie, że ten temat zostawiamy.
Zostawiamy politykę, drodzy Państwo. Politycznie jest zawsze w Galaktyce w środę, gdy prowadzimy program razem z Sylwestrem. Dziś moją uwagę przykuł artykuł w Newsweeku. Bolek i Lolek idą na emeryturę. Cóż to znaczy dla dzieci, których tak naprawdę rytm dnia wyznacza dobranocka, wieczorynka, która zawsze w okolicach godziny 19 pojawiała się na antenie telewizji polskiej. No cóż, drodzy Państwo, jeżeli Bolek i Lolek idą na emeryturę, jeżeli Reksio ma zniknąć z telewizji, to źle wróży naszym dzieciom, ponieważ tak jak apelują lekarze i pedagodzy, tak naprawdę te wieczorynki bardzo dużo dają, jeżeli chodzi o wychowanie dziecka. Czy ty, Magda, przypominasz sobie w ogóle ten czas, gdy twój rytm dnia wyznaczała?
Dokładnie tak. I to naprawdę, naprawdę wiem to z autopsji, że mój rytm dnia faktycznie jako dziecka wyznaczała dobranocka. Czyli to było tak, że przed dobranocką trzeba się było wykąpać, od 19 do 19:25 oglądałam dobranockę, szłam spać, a mama zostawała na wiadomościach. I w zasadzie tak to się układało. Pamiętam oczywiście Bolka i Lolka, pamiętam Reksia, pamiętam i w formie pisemnej, i w formie właśnie telewizyjnej.
Teraz producenci, wydawcy doszli do wniosku, że tak naprawdę bajki powinny znajdować się tylko i wyłącznie w internecie, że dzieci w tej dobie technologii internetu świetnie radzą sobie z obsługą internetu, laptopów, tabletów, więc nie ma sensu tak naprawdę tego bloku programowego zaprzątać żadnymi bajkami. Lepiej te bajki przenieść do internetu. Czy to jest dobry krok? Nie sądzę.
Duża strata, duża strata.
Duża strata. Rodzice rzeczywiście również apelują i tak jak wspomniałaś, no rzeczywiście cenili sobie ten spokój i tę harmonię, którą wieczorynka rzeczywiście potrafiła wprowadzić w życie rodziny. No teraz, jak drodzy Państwo widzicie, taka niezbyt przyjemna animacja na ekranie się pojawiła. Taka standardowa, wydawać by się mogło, wizyta u dentysty, która do standardowych nie należała, bowiem w Krakowie pojawił się pewien specjalista, Włoch, pan Salvadore, Salvatore nawet, który podawał się za rzeczywiście świetnego specjalistę, który specjalizował się w czymś, co tak naprawdę no, zdumiało mnie nieco, ponieważ on, patrząc na swojego pacjenta, który przyszedł ewentualnie na jakiś zabieg bądź po prostu na jakąś profilaktyczną wizytę stomatologiczną, on patrząc na twarz człowieka widział jakieś niedoskonałości. Mógł po prostu te zęby nieco powiększyć, pomniejszyć, jakoś dopasować je do naszej twarzy.
No, brzmi to świetnie, zwłaszcza jeżeli ktoś ma bzika, mówiąc kolokwialnie, na punkcie swojego wizerunku. Kilka kobiet rzeczywiście się na to nabrało. Między innymi właśnie tutaj wypowiada się pani Maria, pani Barbara J., czyli emerytka, która tak jak jej koleżanki nabrały się na reklamę. A reklama dotyczyła właśnie tego, że ów specjalista funduje świetny zabieg, który pozwoli, aby ta twarz rzeczywiście wyglądała pięknie. Jak to się odbywało? Kobiety przychodziły na zabieg, rzeczywiście brały kredyty, zapożyczały się u znajomych, płaciły kolosalne sumy ów specjaliście, a on wyrywał im zęby. Wspomnianej pani Marii wyrwał 20 zębów. Wyobrażasz to sobie? 20 zębów.
20 zębów, jak można na to pozwolić?
Ponieważ jego zdaniem były one, no nie pasowały do jej wizerunku, do jej twarzy. Po czym ta świetna nowa szczęka miała przyjechać z odległych Włoch, bądź w ogóle z zachodu, hen daleka. Tymczasem dwie ulice dalej pani protetyk z najtańszych produktów tworzyła te nowe zęby dla tych kobiet, które pan doktor, no pora wprawdzie obiadowa, ale przymocowywał cementem do dziąseł tych pań. No niezbyt sympatyczna sytuacja. Twierdził również, że te panie mają twarz jak u konia, że te zęby nie pasują, trzeba coś z tym zmienić. Szybka decyzja, zgadza się pani czy nie? Kredyt? Okej. No i rzeczywiście na tych zabiegach ów dentysta niesamowicie się wzbogacił.
No właśnie, to też dowód na to, że zarobić można praktycznie na wszystkim.
Można na wszystkim i mówi się, że Polak potrafi, a tak naprawdę no, Włoch potrafi i to nieźle. No tutaj, drodzy Państwo, widzicie zdjęcie, piękne, profesjonalne zdjęcie kobiety, która jest rozmiarów plus size, modelka plus size i tytuł we wproście Grube jest piękne. Czy tak jest naprawdę? No ja uważam osobiście, że wszystkie kobiety są piękne i nie można mierzyć kobiet właśnie taką miarą, czy są grube, czy są chude, wszystkie kobiety są piękne, to jest tylko kwestia zadbania o siebie. Ważysz za dużo, nie ma takiej możliwości. Jeżeli polubisz siebie, inni ciebie także docenią i pokochają. Kilogramy nie mają nic do rzeczy, zapewniają kobiety dużych rozmiarów. No i tu pojawiają się jak zwykle dwa obozy. Zwolenniczki tak zwanych wieszaków oraz zwolenniczki tych pań nieco puszystych. Mamy tutaj na zdjęciu Grycanki, które rzeczywiście zawojowały polski show biznes. One same mówią o sobie, że czują się piękne i tak naprawdę przykro im było jako po prostu kobietom, ludziom, że są postrzegane przez pryzmat swojej wagi. Co najważniejsze, zrobiono jak zwykle eksperyment.
I amerykańscy naukowcy, tak jak zwykle, to oni przede wszystkim dokonują tych badań, doszli do wniosku, że kobieta puszysta jest w stanie bardziej motywować grupę, jest w stanie bardziej przekazać swoje emocje, jest w stanie lepiej poprowadzić grupę niż właśnie taka osoba szczupła. No ale drodzy Państwo, niestety pracodawca częściej wybierze tę szczupłą osobę. Czy to jest sprawiedliwe? No myślę, że nie tylko ja mam takie zdanie, ale również tutaj autorka Agata Młynarska tego artykułu tak konkluduje ten cały artykuł, że wszystkiemu winne są media, dziennikarze, tak jak to zwykle się dzieje.
Ale coś w tym, Sandra, jest, prawda? I wierzę w to, że osoby puszyste mogą lepiej mieć większe, mieć bardziej rozwinięte umiejętności przywódcze, chociaż z drugiej strony to jest to, o czym mówiłaś na samym początku. Najważniejsze jest to, żeby polubić siebie, bo tak naprawdę waga wszystkim dookoła, nasza waga może nie przeszkadzać. Najważniejsze, żeby nie przeszkadzała nam samym.
Tak, tylko pojawia się problem, że w mediach właśnie promowane są kobiety szczupłe, mówi się zjedz jogurt light, wypij wodę, zagryź to sałatą, a jeszcze na drugie śniadanie zjedz jabłko, biegaj, po prostu noś rozmiar XS i bądź szczupła. Ale czy szczęśliwa? No myślę, że z takim pytaniem Państwa zostawiam.
Dokładnie tak. Szanowni Państwo, a my przejdźmy jeszcze do dzisiejszej Galaktyki Pomerania. Tak jak mówiłam, do rozdania mamy bardzo wiele wejściówek. Sandra liczyłaś je, chyba 8 mówił nam wydawca, ale policzymy do następnego wejścia.
Nie, nie, nie liczyłam.
Wyjątkowe wydarzenie w Szczecińskiej Filharmonii już w poniedziałek. Telewizja będzie je dla Państwa transmitować. O szczegółach opowie Waldemar Kulpa i Mitro Dimitriadis. Oni wchodzą na wizję już o godzinie 17:40. Ci, którzy śledzą nas na Facebooku, a warto nas śledzić na Facebooku, szanowni Państwo, bo wtedy istnieje możliwość, żeby takie wejściówki między innymi wygrać.
Oj, warto. Wszystkim.
Przypominam, facebook.com łamane na Galaktyka Pomerania. W wyszukiwarce wystarczy wpisać nasz profil. Dzisiaj już zapowiadaliśmy pokaz japoński. Wspominaliśmy Państwu o tym, że Japonia będzie bliżej nas i o tym właśnie, jak wyglądają te wszystkie techniki, jak wyglądają prawdziwi samurajowie, czym dla samuraja jest miecz. O tym wszystkim będzie dzisiaj w naszym programie już Japonka.
Na mnie kiedyś mówili Japonka. Ciekawe dlaczego.
Bo masz taką oryginalną, bardzo ładną urodę, trzeba przyznać, jak na Polskę, Sandra.
Dzięki.
Oprócz tego, szanowni Państwo, będziemy mówić też będziemy mówić również o mistrzostwach, jeżeli chodzi o pływanie. To już 10. szczeciński miting pływacki Olimpiad Specjalnych Regionu Zachodniopomorskiego. Całe wydarzenie odbędzie się już 12 marca na SDS-ie. To wydarzenie będziemy zapowiadać, będziemy mówić o tym, czym dla osób niepełnosprawnych jest sport. Czy sport, a w tym wypadku pływanie, może stać się formą terapii. W ten sposób postaramy się pokierować tę rozmowę i rozwinąć dzisiejszy temat. O godzinie 18:30 Kamila Kijo. Będziemy mówili o Kariosferze 2013, czyli o szansie dla Młodych ludzi, dla studentów, by zdobyć staż oraz zdobyć pracę w naprawdę dobrej firmie. Jak o to się ubiegać? O tym już o 18:30. Na odcinek zakończymy naszą chlubą, naszą Akademią Morską. Będziemy mówić o tym i właściwie chyba wyjdziemy od takiego wniosku, że Akademia Morska i w ogóle zawód marynarza to jeden z niewielu, który sprawia, że po studiach zawsze mamy pracę. Jest to ten kierunek, po którym praktycznie mówić o bezrobociu jest niemożliwe.
Drodzy Państwo, teraz zaprosimy Państwa na serwis informacyjny. Dziś w serwisie informacyjnym między innymi o wizycie Piotra Dudy w Szczecinie i o tym, czy być może Solidarność rozpocznie falę strajków. Będziemy podwójnie mówić o kobiecie w świecie biznesu, w przedsiębiorczości, ponieważ będzie materiał o młodzieżówce PiS, która właśnie poruszyła temat roli kobiety w życiu społecznym. Będzie również o Festiwalu Kultury Żydowskiej, który już niebawem w Muzeum Narodowym w Szczecinie. No i kobieta przedsiębiorcza według Forum Business Center Club. Drodzy Państwo, warto zostać z nami. Teraz zapraszamy na serwis informacyjny i spotykamy się o godzinie 17:30.
Do zobaczenia.